Dzisiaj o dobrej nowinie stoików, o tym, że szczęście jest łatwiejsze do osiągnięcia niż nam się wydaje. Jak to ujął Marek Aureliusz? Zawsze masz możliwość żyć szczęśliwie, jeżeli pójdziesz dobrą drogą i zechcesz dobrze myśleć. Cześć, tu podcast Myślnik Stankiewicza, czyli rozmowa człowieka z człowiekiem o wszystkim, co dla człowieka istotne. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy szczęście jest łatwe, w szczególności o tym, jak na to patrzą stoicy. Zapraszam na stoickiego maila, również stoicki głos w Twoim domu, a przynajmniej w Twojej skrzynce pocztowej. Na stronie stoicki głos kropka p l można i warto i polecam się zapisać. A i jeszcze segment reklamowy dzisiaj, mianowicie razem z wydawnictwem Znak polecamy książkę, która nazywa się przewrotnie Nie zostawaj influencerem. To jest książka z gatunku tych żywych, mięsistych, chropawych i pokazujących kulisy, jak rzeczy działają. Autorem jest Janek Strojny, który, jak tytuł wskazuje, był influencerem, zrobił wielki sukces w tej branży, ale czas przeszły jest na miejscu, bo Janek pokazuje całą drogę. Najpierw jak został tym influencerem, potem jak takie życie influencera wygląda, a potem jak i dlaczego nie wytrzymał tego psychicznie i wylądował na leczeniu. Polecam tę książkę dlatego, że ona mówi o, o tym napięciu, z którym każdy i każda z nas się boryka, a na które stoicyzm jest odpowiedzią, mianowicie napięciu między hiperintensywnością, tempem życia, zwłaszcza życia współczesnego, a potrzebą spokoju, przestrzeni i harmonii. I jest to też taka okazja, żeby zajrzeć za kulisy życia, którego pewnie większość z nas nigdy nie pozna bezpośrednio, co jest zawsze ciekawe. Także polecamy. Książka Nie zostawaj influencerem, wydawnictwo Znak, rocznik bieżący, link wrzucę w opisie. I teraz przejdźmy już do naszego tematu. Tytuł tego odcinka brzmi: Czy szczęście jest łatwe? Prawo nagłówków w internecie sugeruje, że tytuł powinien być pytaniem, a odpowiedź zawsze powinna być przecząca. Niemniej dzisiaj jest odwrotnie. Odpowiedź jest twierdząca, bo tak, zdaniem stoików szczęście jest łatwe. Postaram się to z paru różnych stron fajnie pokazać. To będzie temat odcinka dzisiejszego i tego za tydzień. I od razu zaznaczam, że nie będzie tutaj żadnej takiej abstrakcyjnej rozkminy o tym, czym jest szczęście jako takie. To przyjmujemy sobie roboczo, że każdy na swój sposób, w ten czy inny sposób rozumie szczęście, dobre życie, eudaimonia, mówiąc po grecku tym stoickim oryginalnym terminem, czy też szczęście w tym współczesnym bardziej znaczeniu, o którym mowa jest we frazie pursuit of happiness w amerykańskiej Deklaracji Niepodległości, to szczęście, do którego dążenie no jest podstawowym prawem każdego z nas i każdej w tym oświeceniowym czy postoświeceniowym świecie. Jak to szczęście konkretnie rozumiemy, to w to nie będziemy wchodzić. Intuicyjnie musimy sobie przyjąć, że każdy z nas jakoś rozumie. Ta definicja szczęścia innym razem. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy ono jest łatwo dostępne, czy też nie. I punktem wyjścia będzie tutaj cytat, a może zanim jeszcze cytat, to jeszcze jedno, jeszcze jedno, mianowicie cytat z Tatarkiewicza, taki przedwstępny punkt wyjścia. Mianowicie Tatarkiewicz napisał kiedyś bardzo ładnie, że szczęśliwy jest ten, czy jakby szczęście człowieka polega na tym, że szczęście jest niezależne od szczęścia. Czyli że prawdziwie szczęśliwy jest ten, czyje szczęście nie zależy od szczęścia, co oczywiście jest grą na podwójnym znaczeniu słowa szczęście, bo my tutaj będziemy oczywiście rozumie, rozumieli szczęście i rozmawiali o szczęściu w znaczeniu pewnego, no właśnie, miało nie być definicji, ale w znaczeniu pewnego stanu duszy, pewnego poczucia spełnienia, satysfakcji, czy jak to tam nazwać, a nie w znaczeniu szczęścia, tak jak szczęście kontra pech w znaczeniu losowości, tak? I tutaj fajnie oczywiście Tatarkiewicz to ujmuje, że prawdziwe szczęście no jest wtedy, kiedy jest ono niezależne od tego szczęścia rozumianego jako gra, gra losu i przypadku. Więc my oczywiście się skupiamy na tym znaczeniu szczęścia jako pewnej, pewnego stanu duszy. No i oczywiście będzie o tym, że ono powinno być niezależne od uwarunkowań zewnętrznych czy od, czy od uwarunkowań losowych. Dobra, i teraz z kolei cytat z Marka Aureliusza. To są rozmyślania, Księga siódma, punkt sześćdziesiąty siódmy. Cytuję: o tym zawsze pamiętaj, że szczęście życia zawisło od niewielkiej liczby warunków. Koniec cytatu. I to jest podstawa, bo my, my ludzie bardzo często mamy tendencję do tego, żeby przyjmować świadomie lub nieświadomie, że bardzo dużo warunków musi być spełnionych, żebyśmy byli szczęśliwi. Lubimy myśleć o szczęściu i w ogóle o życiu w kategoriach takiej bardzo długiej checklisty, że to musi się spełnić, to i jeszcze tamto trzeba spełnić, a wtedy będzie dobrze w jakimś takim punkcie docelowym. I to będzie pierwsza intuicja, którą wam tu chcę sprzedać, pierwszy taki sposób myślenia, żeby nie myśleć o szczęściu jako czymś właśnie takim docelowym, czymś, co się kiedyś może spełnić po spełnieniu jakichś tam warunków. Często podświadomie trochę to robimy, tak, że zakładamy, czy raczej czekamy, aż to lub tamto się wydarzy i że zakładamy, że dopiero wtedy będzie okej, kiedy no to się wydarzy. I to oczywiście nas oddala od poczucia szczęścia i poczucia spełnienia, no bo jeżeli budujemy sobie jakąś tam drabinkę warunków, no to wiadomo, że zawsze któryś z nich się nie spełni, tak? Jakby wchodzimy w, taki, w taką negatywną, samospełniającą się przepowiednię. Jeżeli mamy jakąś listę oczekiwań, no to skoro jest ta lista, no to wiadomo, że zawsze jakiś warunek będzie nie do końca spełniony, czy że to czy tamto zostanie i będzie nad nami wisiało. Oczywiście stoicy tutaj powiedzą, że robić tego nie należy, do tego za sekundę przejdziemy. Natomiast w jakimś sensie to odwlekanie, czy takie myślenie o szczęściu jako o jakimś takim niebotycznym celu, który będzie kiedyś, no robimy po prostu ze strachu trochę, tak? Czy ze strachu, czy z takiego lenistwa, duchowego, z lenistwa, ze strachu przed konfrontacją z tym, co jest tu i teraz. W jakimś sensie chciałoby się powiedzieć, że to jest taka prokrastynacja szczęścia. Dla tych z Was, którzy nie borykają się z tym problemem, przypomnę, prokrastynacja no, polega na tym, że rzeczy, prace czy jakieś tam zadania, które powinniśmy wykonywać, odwlekamy w przyszłość, zamiast, zamiast je robić teraz. I trochę podobnie z tym szczęściem, tak, że bojąc się skonfrontować z tym, że szczęśliwi powinniśmy być tu i teraz i że być może to szczęście tu i teraz jest łatwiejsze do osiągnię- do osiągnięcia, odwlekamy czy odrzucamy je jakoś w przyszłość, myśląc, że fajnie to będzie kiedyś tam w przyszłości, jak takie czy inne warunki spełnimy. Innymi słowy, no trochę tracimy życie, oczekując na jakieś życie lepsze, bardziej prawdziwe, które być może nadejdzie później. I to jest oczywiście pierwszy podstawowy błąd i pierwsza podstawowa zasada stoików będzie taka, żeby nie robić tego. To, co trzeba zrobić, to właśnie odważnie i bez rozmywania sprawy skonfrontować się z tym, co jest tu i teraz. I jak używam tego słowa konfrontacja, no to oczywiście brzmi trochę jak konfrontacja z czymś niefajnym, z jakimś problemem i tak dalej. No i trochę tutaj tak jest, bo właśnie chodzi o to, żeby się skonfrontować z tym wyzwaniem, które jest w chwili teraźniejszej, z tą prawdą nie do końca może wygodną, że no szczęście zależy od nas samych. Jeżeli tylko chcemy, no to możemy być szczęśliwi w danej chwili. I jeżeli tylko nie będziemy uciekać od tego myślami, nie budować sobie jakichś tam warunków i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o skonfrontowanie się z tym, że szczęście jest naszą własną odpowiedzialnością i że no możemy tak naprawdę się czuć fajnie w tym momencie, który jest teraz, no tylko musimy się na tym skupić. Brzmi to może dziwnie, wiem, ale taka jest prawda. Pierwsza zasada szczęścia jest taka, żeby umieć je zobaczyć tu i teraz, bez oczekiwania, świadomie lub podświadomie, na to, że to lub tamto się najpierw ma spełnić. O to chodzi Markowi Aureliuszowi, że tych warunków jest niewiele. Przypomnę może Marek Aureliusz, Rozmyślania siedem sześćdziesiąt siedem. O tym zawsze pamiętaj, że szczęście życia zawisło od niewielkiej liczby warunków. Koniec cytatu. Innymi słowy, naprawdę szczęśliwy będzie ten, czy tylko ten, kto będzie umiał powiedzieć sobie, że szczęście jest łatwe. To, że szczęście jest łatwe do osiągnięcia, no to jest w pewnym sensie właśnie taka pozytywna, samospełniająca się przepowiednia. Jeśli założę, że tak jest, no to właśnie tak będzie, bo kto właściwie jest w mocy mi powiedzieć, że tak nie będzie? Kto mi może w tym przeszkodzić? Jeżeli ja sobie założę, że niewiele jest potrzebne do szczęścia, no to tak właśnie będzie, bo to przecież ja decyduję. Co więcej, to myślenie, że to czy tamto miałoby być niezbędne do szczęścia, to w ogóle jest podejrzane i może prowadzić na manowce, tak? To myślenie w kategoriach tych warunków i tak dalej.
Okazuje się to na przykład wtedy, kiedy sobie myślimy, że takie albo inne rzeczy są nam potrzebne do szczęścia, no a później się okazuje, że one w tym szczęściu tak naprawdę raczej przeszkadzają, a przynajmniej nie pomagają. Prosty przykład tutaj, mam, nie wiem, dwadzieścia lat, studiuję i myślę sobie, że szczęście to będzie kiedyś, jak będę sławny, bogaty, że to jest mój cel w życiu i tak dalej. No i zobaczcie, co się dzieje w takiej sytuacji. Często, gęsto będzie tak, że minie kolejne dwadzieścia lat, no i będę się musiał pogodzić z tym, że nie jestem ani sławny, ani bogaty. I będę musiał się nauczyć znaleźć szczęście nawet w tym życiu, czy jakby zwłaszcza w tym życiu, w którym nie jestem ani sławny, ani bogaty. Ale jeszcze ciekawsza rzecz się dzieje wtedy, kiedy faktycznie zostanę sławny i bogaty. No i ci z was, którzy czytają, jakby śledzą losy różnych sławnych ludzi, czytają ich biografie i tak dalej, no to wiedzą, że to życie często, gęsto ze szczęściem ma niewiele wspólnego. Bardzo możliwe jest, że w takiej sytuacji no pomyślimy sobie, że tak naprawdę szczęśliwi to byliśmy wtedy, kiedy mieliśmy te dwadzieścia lat za studenckich, beztroskich czasów. Innymi słowy, to, co sobie myślimy, że jest potrzebne do szczęścia, no bardzo często jest trochę iluzją, to znaczy wcale do tego szczęścia potrzebne nie jest i to się okazuje, jak już to z bliska poznamy, jak już ileś szczebelków po tej drabinie przejdziemy, to często się okazuje, że ona jest źle w ogóle ustawiona, a szczęście było do złapania ręką na samym jej spodzie już w punkcie wyjścia. Więc to, co stoicy polecają tutaj, to żeby nie myśleć o szczęściu jako o jakimś takim planie czy zadaniu na przyszłość, ani też nie myśleć o szczęściu jako o zdaniu warunkowym, że ono zostanie osiągnięte pod warunkiem, że to albo tamto. To jest już błąd sam w sobie. O szczęściu trzeba zawsze myśleć jako o czymś, co jest do znalezienia w tym, co jest tu i teraz. Czyli pytanie nie brzmi tak naprawdę, po spełnieniu jakich warunków mogę uznać, że jestem szczęśliwy. To pytanie nie brzmi, co jest potrzebne do szczęścia, czy co jest mi potrzebne do szczęścia. Właściwie postawione pytanie brzmi, w jaki sposób mogę być szczęśliwy w tym, co jest i w tym, co mam tu i teraz, i w tym, kim jestem tu i teraz. I teraz taka niezbędna dygresja, nie dygresja, no ważna uwaga, od której nie da się uciec czy abstrahować w wieku dwudziestym pierwszym. Generalnie my tutaj rozmawiamy trochę o tym, czy i w jaki sposób ten świat zewnętrzny jest mi potrzebny do szczęścia, czy i w jaki sposób świat zewnętrzny może to szczęście dać lub odebrać. Dla jasności stoicy uważają, że nie może i że tylko sami sobie je to szczęście dajemy lub odbieramy. Tylko że jak myślimy o tym świecie zewnętrznym, no to wiecie, często jest takie myślenie, pojawia się argument i, czy jakby zastrzeżenie, że jeżeli świat zewnętrzny powie hola hola, tutaj masz raka, drogi stoiku, albo wybucha wojna, Ruscy bombardują i tak dalej, no to często sobie myślimy, że no w takich sytuacjach to szczęście nasze będzie przekreślone. Tylko że to też jest właśnie zły sposób myślenia o tym, tak? Bo po pierwsze w ogóle to nie zgadza się na poziomie faktów często, bo Właśnie badania pokazują, że najpełniej czy najlepiej odczuwamy życie w jakichś sytuacjach skrajnych i na przykład jak ktoś jest terminalnie chory, czy jakby żyje już z wyrokiem tam, że zostanie tyle, tyle miesięcy, to często gęsto to jest jakby najbardziej intensywny i najważniejszy czas w życiu. Niemniej, wracając, chodzi o to, że jak myślimy o tym, w jaki sposób świat zewnętrzny może nam poprzeszkadzać na naszej drodze do szczęścia, no to często myślimy w kategoriach właśnie zdarzeń ekstremalnych, jakieś tam wojny, choroby i tak dalej, i tak dalej. No i tu jakby okej, to można o tym rozmawiać, jasne. Natomiast prawda jest taka, że dużo groźniejszy jest taki codzienny, erodujący wpływ reklam, marketingu, mediów społecznościowych i tak dalej. To jest w gruncie rzeczy znacznie bardziej groźne dla naszego szczęścia. Dlatego, że jednak wojny, śmierć i tak dalej dzieją się relatywnie rzadko, a ten wpływ mamy niestety codziennie. A fakty są takie, że żyjemy w świecie, który w znacznej mierze się kręci wokół tego, że wmawiane są nam różne potrzeby. Świat marketingu bardzo często tak właśnie działa, że wmawia nam sprawy, rzeczy, tematy, których w gruncie rzeczy nie potrzebujemy, o których na pewno nie potrzebowaliśmy by ich kupować, tak naprawdę w ogóle nie potrzebowalibyśmy o nich wiedzieć. I to właśnie tak perfidnie się nam wmawia, że dopiero jak sobie właśnie kupię to lub tamto, jak będę to lub tamto miał, no to będę szczęśliwy. I to jest oczywiście zasadniczy błąd. Na to trzeba bardzo, bardzo uważać. Nie będę szczęśliwy, jeżeli będę wierzył reklamom. Nie będę szczęśliwy, jeżeli będę wierzył światu zewnętrznemu, że muszę mieć czy kupić to lub tamto. No i oczywiście taka super już współczesna sprawa, nie będę szczęśliwy, jeżeli będę za dużo scrollował social media. Bo to, że one są zasypane reklamami, to jedno, ale nawet jak nie niosą żadnych reklam, no to i tak się opierają na tym, że pokazują mi w jakimś takim turbostężeniu, turbo podkoloryzowane życie innych ludzi, często w ogóle mi nieznanych. I to w takim stężeniu, do którego mózg ludzki w ogóle nie jest przystosowany i nigdy nie był i chyba nigdy nie będzie. Jeżeli oglądam za dużo sociali, no to w oczywisty sposób się zacznę porównywać z innymi ludźmi, a jeżeli nawet się nie zacznę porównywać, no to zacznę się sam siebie podwa- sam siebie zacznę podważać. Będę pytał sam siebie, czy ja by nie powinienem być taki jak ci inni, których widzę w tych mediach społecznościowych i tak dalej, i tak dalej. W takim wariancie, w takiej sytuacji no nie ma mowy o żadnym szczęściu, będzie tylko stres i niepokój, co ładnie potwierdzają badania, o tym są dobre książki. A, no i ta książka, o której wspominałem na początku, Nie zostawaj influencerem Janka Strojnego, no jest dokładnie o tym, że sposób życia, jaki suflują nam social media, no jest w gruncie rzeczy nie do życia.
Dobra, i ten wątek bym podsumował jakoś tak, że kryterium, takie obronne trochę kryterium jest w sumie proste. Im bardziej ktoś nam mówi, że to lub tamto jest niezbędne do szczęścia, tym bardziej powinniśmy być sceptyczni. Musimy mieć zakodowane, że ta lista jest super krótka, że to chodzi o skupienie się, o pewien sposób myślenia o chwili teraźniejszej, a nie o kupienie, spełnienie jakichś warunków i tak dalej, i tak dalej. Musimy być sceptyczni, jeżeli świat zewnętrzny nam wmawia, czy inni ludzie nam wmawiają, że tego lub tamtego do szczęścia potrzebujemy. Tutaj kropka na ten wątek i teraz pomówimy o optymizmie stoików. Ja zawsze podkreślam, na różne sposoby powtarzam, że stoicyzm jest filozofią optymistyczną i że polega on, co jakby na różne sposoby widać, ale polega to też na tym, że stoicy uczą, że no, jesteśmy, mówiąc szumnie, stworzeni do szczęścia, czy zrodzeni do szczęścia, że szczęście jest naturalną, przyrodzoną zdolnością człowieka i w tym też sensie szczęście jest łatwe, bo jest naszą naturalną zdolnością, czy jest naszą taką naturalnym sposobem percepcji świata. Trzeba tylko temu nie przeszkadzać. Stoicy generalnie uważają, że taka naturalna linia rozwojowa czy trajektoria człowieka jest taka, no, że jesteśmy właśnie stworzeni do dobrego i szczęśliwego życia, co nawiasem mówiąc widać po dzieciach. Tutaj polecam ten odcinek podcastu o tym, czego nas uczą dzieci. No, dzieci właśnie, które umieją się cieszyć małymi rzeczami, które we wszystkim znajdują pole do zabawy, do radości i do takiej twórczej aktywności. Dzieci, które nie martwią się za bardzo ani przeszłością, ani przyszłością i tak dalej. No więc rodzimy się stworzeni do szczęścia i dobrego życia i później dopiero w wyniku ścierania się z rzeczywistością, ze społeczeństwem i generalnie z życiem tę umiejętność tracimy. I w idealnym przypadku chodziłoby o to, żeby temu nie przeszkadzać, tej zdolności do życia szczęśliwego nie tracić. I to powinno być celem oczywiście dobrego wychowania czy edukacji dzieci, a jeżeli już stracimy na jakimś późniejszym etapie, no to stoicyzm jest po to, żeby tę radość czy to szczęście odzyskać. Tylko uwaga, właśnie stoicyzm nie służy do tego, żeby jakimiś takimi magicznymi trikami się oszukiwać czy szukać gdzieś jakichś nadnaturalnych zdolności, tylko służy do przywrócenia tej naturalnej ustawień fabrycznych przywrócenia, tak? Służy do przywrócenia tej naturalnej zdolności do szczęścia, z którą się wszyscy rodzimy. I stoicy powiedzą też, że szczęście jest łatwe również dlatego, że zależy w stu procentach od nas, że nie potrzebujemy ani niczyjej łaski, ani dobrej woli, ani jakby niczyjego widzimisię, żeby żyć dobrze i szczęśliwie. Jeżeli chcemy żyć dobrze i szczęśliwie, to nie musimy nikogo pytać o zdanie. Co więcej, nie powinniśmy pytać o zdanie, no bo wtedy na pewno się zrobią komplikacje, prawda?
Nie musimy nikogo prosić, nie musimy zabiegać o żadne pozwolenie. Jesteśmy w tej sprawie, w sprawie własnego szczęścia, jesteśmy fundamentalnie samodzielni. Sztuka bycia szczęśliwym, zdaniem stoików, no polega właśnie na tym, że definiujemy sobie szczęście jako coś, co zależy tylko od nas. I w tym znaczeniu to jest znów samospełniająca się przepowiednia. Szczęście jest zależne od nas w tym sensie, że jest funkcją naszego myślenia. Tak właśnie stoików powinniśmy je rozumieć. Możemy je rozumieć dowolnie jak chcemy, no ale w takim razie dlaczego nie rozumieć szczęścia właśnie tak? Że to nie jest coś odległego na horyzoncie, coś do czego się dąży, coś, co się chce osiągnąć lub y, zdobyć. No nic z tych rzeczy. Szczęście to ma być po prostu sposób, w jaki myślimy. I w tym momencie ktoś na pewno powie, że hola hola, no tak to nie ma tak łatwo, tak łatwo się nie da, bo to lub tamto. Tylko że odpowiedź jest taka, że kto właściwie o tym decyduje, tak? Kto decyduje o tym, czy jesteśmy szczęśliwi i kto decyduje o tym, jak rozumiemy szczęście? No my, prawda? To chodzi o moje własne poczucie szczęścia, niczyje inne i moje własne rozumienie szczęścia, więc ja sam jestem uprawniony do decydowania o nim. Jeżeli ja zdecyduję, że chcę być szczęśliwy, no to kto właściwie w jaki sposób miałby się temu przeciwstawić? Kto właściwie miałby móc kazać mi myśleć inaczej, niż ja chcę myśleć, tak? No to jest właśnie ta podstawowa rzecz z gatunku myślenia o rzeczach zależnych i niezależnych. Nikt siłą nie wejdzie do mojej głowy i nie przestawi mojego myślenia na tory, którymi ja nie chcę myśleć, tak? Nikt, jeżeli ja będę chciał być szczęśliwy, no to nikt nie wejdzie siłą do mojej głowy i nie zmusi mnie do tego, żebym to lub tamto zaczął za nieszczęście uważać. Przysłowie mówi, że nie da się nikogo uszczęśliwić na siłę, tylko że to działa też w drugą stronę, tak? Jeżeli ja sam uznam, że jestem szczęśliwy, no to nikt mnie na siłę nie unieszczęśliwi. I w tym miejscu będzie chyba dobrze postawić kropkę. Tego tematu jeszcze nie wyczerpaliśmy, za tydzień będzie dogrywka. Jeżeli nie chcecie tej dogrywki przegapić, followujcie proszę ten podcast tam, gdzie słuchacie i słyszymy się już za tydzień.